Jesteśmy na przełęczy Rydza Śmigłego, czyli Chyszówki. I idziemy tam, pod tamtą górkę, na wysokość 1170 metrów, żeby zobaczyć wspaniałą panoramę Beskidu Wyspowego.
Chodzę sam po zaułkach pełnych dawnych spraw, po alejkach parków, które znam, z wyrzuconych kalendarzy. Pada deszcz, płaczą przemoknięte hełmy, wiesz, stanął zegar, no i rób co chcesz, nic nowego się nie zdarzy. Minął czas gdzieś.
Jeszcze nie, ale...
Zabłocony pójdę stąd,
Jadalne, jadalne.
Jak się wie, gdzie szukać, to są grzyby.
Tak, nie, po lesie to tak nie ma.
zetrę kurze z książek białych stron, wizytówkę zamaluję, zamknę drzwi gdzieś na skrzyżowaniu wszystkich czterech dróg. Wybuduję dom z prawdziwych słów, odnajdę siebie w takim domu.
Pierwsza bramka. Krzysiu, twoje zdrowie.
Zadźwięczało już ostatnie szkło,
Krzysia, Ewunia, gdzie macie kieliszki?
Tutaj!
tak by się z nim aż do rana szło,
Macie kieliszki?
A jak?
tak do świtu by pomarzyć.
Wiecie co, nie wzięłam
Wiecie co, kłopot, bo gdzieś
Pada deszcz,
okularów.
nie mam zakresu.
płaczą przemoknięte hełmy,
Kieliszki do zwrotu?
Nie, do kieszonki każdy niech chce
wiesz,
Pan
weźmie.
stanął zegar,
reżyser kosztował?
A gdzie...
Rakieta! Idę bokiem.
nic nowego się nie zdarzy. Minął czas gdzieś.
Tak,
Ty po formie, bo udusisz te dziewczyny. Tak się trzymam, bo go ślizgać wica brała.
Zabłocony w pójdę stąd, zetrę kurze z książek białych stron, wizytówkę zamaluję, zamknę drzwi gdzieś
Kolejne lightowe podejście Andrzejka.
na skrzyżowaniu wszystkich czterech dróg. Wybuduję dom z prawdziwych słów, odnajdę siebie w takim domu. I nie wiem za co jutro głowę dam,
Widać szczyt Mogielicy, a to jeszcze 800 metrów tego cholerstwa.
a stare słońce coraz wcześniej wschodzi.
by swej samotnej drogi ciężar nieść. Gdy z każdym rokiem w innej płynę łodzi i nie wiem komu jutro oddam
Sięgnąłem do
Tu jest bramka.
cześć.
Po patentu zapisać.
plecaka, patrzę, tam gorzała. Pit stop numer 2.
Daj nam Boże rok jeden jeszcze,
U podnóża Mogielicy tuż przed atakiem szczytowym.
dopiszemy do przeszłych go lat. Niech nam głowy na nowo bezcześci. Trochę dziwny nasz dziwny mały świat.
Jesteśmy na Mogielicy.
Nie za morze wybiorą się deszcze. Dobre słowa sprzedane na pniu. Nie za wiele marzenia się zmieści w przechodzonym, zwykłym, szarym dniu. Lecz już się kwieci nowy kwiecień, nowym się bzem umaił maj. I znowu można
No, i pojedziemy. I właśnie o co chodzi?
jak ptak polecieć, tylko mi skrzydeł
Bo to nie jest to najpiękniejsze, no bez przesady.
Ja przyznam się szczerze, że to, co dla mnie byłoby ważne, to nawet nie tyle plaża,
parę daj.
Mnie chodzi o klimat i żeby było.
Niczego
wolała, wiesz, znaleźć coś lokalnie.
Dlatego na Lefkadzie nie ląduje żaden samolot. Żadna wycieczka.
Właśnie.
To nie jest Grecja.
Grecja przy tym to jest popierdółka.
Pierdółka, to jest... W ogóle ja nie wiem. Przyjmuję zamówienia na oliwę. Więc się grupujcie i do mnie zamówienia będziecie wpłacać po...
Ja stawałem mocno na palcach w związku z tym.
Daj kamerkę na moment.
Tak, dokładnie to.
Może wrócimy tacy sami
No i co, może byś się ruszył trochę.
z jesiennym chłodem do swych drzwi.
Ostatnie spojrzenie na Mogielicę i ruszamy w dół.
A może siebie spytamy, czy stary niedźwiedź mocno śpi? Kto boi się czarnego
Did you find some mushrooms? One!
Dla kogo zbudujemy most?
I have no idea as well.
Dokumentacja.
Może
A ja myślę, wiesz co, bo ja ten siniak tak zwany, bo on sinieje, widzisz, na ten jak słońce.
znaleźć się uda, obchodzić wokół czy iść wprost. Lecz już się kwieci nowy kwiecień, nowym się bzem umaił maj.
Chyba po
I znowu można jak ptak polecieć, tylko mi skrzydeł parę daj.
Końcówka dzisiejszej trasy, już widać przełęcz Rydza Śmigłego.
Wczorajszym myślom trudno w niepogodzie.
Tradycyjne buziaki wszystkich, tak. Jak ja mam to kręcić? No, <laughs> buziaczki. Buzi, buzi.
Grabula, Krzysiu.
Gubią się po drodze,
<laughs> Grabula.
po naszej drodze,
Papa, do zobaczenia. See ya.